Także dzięki kochani za dzisiaj, no i do zobaczenia klasycznie za tydzień w czwartek o godzinie osiemnastej zero zero, no, gdzie znów kontynuujemy przygodę z braćmi Coen. No wiecie, raz na jakiś czas można odpocząć sobie od takich Coenów. Josh Kovacs, w tej roli Ben Stiller, to gościu, który ogarnia wszystko w takim ekskluzywnym hotelu Tower. Pewnego dnia okazuje się, że właściciel tegoż hotelu zdefraudował pieniądze pracowników. Pieniądze, które Josh przeznaczył temuż yy, właścicielowi hotelu, to były pieniądze emerytalne. No i jako łatwo się domyślić, trochę to ludzi rozłościło, w tym Josha. A gdy Josh się zdenerwuje, no to będą mu wióry lecieć.
The average apartment in the tower costs five point six million dollars. We have the best views, most advanced security systems, but you know what these people are really buying?
White neighbors?
Tower Heist, Zemsta Cieciów. W ogóle co to za podtytuł polski? Naprawdę. Niektórych polskich tłumaczy to no, nie wiem, co się z nimi powinno robić. Chyba wysłać ponownie do szkoły. W każdym razie Tower Heist, Zemsta Cieciów, z takim przyjemnym, niewulgarnym humorem. Tutaj, no, wiadomo, zło przegrywa, dobro zwycięża. Wszyscy się cieszą. <laughs> Nie no, jest również miejsce na miłość. Miłość, która oczywiście nie miałaby miejsca, gdyby nie ten napad. Generalnie idealny film na majóweczkę. Idealny film, bo można sobie tak wyjąć, w sensie tak rozczłonkować tą czaszkę, tak przepołowić sobie o tutaj gdzieś, odstawić tą czaszkę, mózg sobie tak dać na bok, z powrotem tą czaszkę i oglądać film. I więcej nam nie trzeba. Po prostu mózg sobie może w tym czasie, nie wiem, leżeć na hamaku lub gdzieś tam sobie, nie wiem, posurfować. No zależy, co lubi mózg, ale generalnie wiele mózgu tutaj nam w tym filmie nie potrzeba.
Us, the staff, they pay For our full and undivided attention seven days a week.
Aktorzy są świetni, no zresztą cóż się dziwić, prawdziwa śmietanka. Ben Stiller, hmm, Eddie Murphy i Casey Affleck. No to są aktorzy, którzy po prostu mają tą charyzmę, błysk wokół. Wystarczy, że pojawią się przed kamerą, no i już Micha się cieszy, już nam nic więcej do szczęścia nie potrzeba. To jest prawdziwy kunszt aktorski. Kunszt aktorski, który polega na pojawieniu się w kadrze i zabraniu dla siebie całego show, gdy robi to trzech facetów. No to, to jest po prostu czysta przyjemność.
Everything's set for your dinner party.
What the hell would I do without you?
Ben Stiller i jego ekipa planują potężny skok. I ten skok generalnie, i, no wiadomo, co się dzieje, no co ja wam tu dużo będę mówił, co ja wam tu dużo będę spoilerował. Zwykły heist movie, no to tak jakby zrobić ciasto, a potem to ciasto dać do formy, do piekarnika. No ciężko spodziewać się czegoś innego, innego kształtu niż kształt foremki. Tak również jest z tym filmem, ale yy, a pro, no, jeśli chodzi o heist movie, co myśmy tutaj dostali? Dostaliśmy tyle historii przed skokiem, yy, tyle planowania, tyle, tyle planowania, skoku to tyle, no, yy, a relacji międzyludzkich tyle. No, generalnie trochę proporcje były zachwiane. Zachwiane na niekorzyść. Za mało było plot twistów, za mało było jakiegoś takiego rozkminiania. Im to wszystko za szybko poszło. No i z samego tego skoku jest naprawdę bardzo mało. I samego planowania. Nie wiem czego mniej, nie potrafię powiedzieć, czego powinno być więcej, czego mniej. Skok to w ogóle, ja się tak zorientowałem, że, że, że robię ten skok gdzieś w połowie tego skoku i nawet nie dali mi się nacieszyć tym skokiem, bo zaraz się zakończył ten skok. No właśnie za mało było plot twistów, za mało problemów było w tym skoku. Wszystko im zbyt gładko poszło, a ja od heist movie jednak od tej formy oczekuję jakich, jakichś problemów, główkowania. Tego koniec końców finalnie niestety nie dostałem. Yy, przez co byłem bardzo zawiedziony i w ogóle nie, tak być nie powinno.
The tower's richest resident was released into federal custody under house arrest here at his penthouse apartment.
Reasumując, aktorzy A no, klasa światowa. Ym, historia nie dała rady, humor hm, dał radę. Dla mnie sześć na dziesięć.
Years ago, he was asked to manage all of your pensions. Right now, they're saying that anyone who invested with Mister Shaw has been defrauded.
Did he get your money too?
Yeah, he did.
Także kochani, dzięki za dzisiaj i no co, no klasycznie za tydzień y, się widzimy w czwartek o godzinie osiemnastej zero zero. Yy, no może powrócimy do tych braci Coen, może nie. No wiecie, zobaczymy. To wszystko jest płynne, ale w każdym razie chciałem Was bardzo zaprosić na trzydziestą szóstą tarnowską edycję Nagrody Filmowej, która już się zaczyna dwudziestego siódmego maja. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. Śledźcie uważnie ich profil, bo tam się pojawiają systematycznie ogłoszenia, co będzie na tym festiwalu. No a ja się tam na pewno zjawię i liczcie na liczne relacje z tego wydarzenia. Także dzięki kochani za dzisiaj i no i klasycznie za tydzień, czwartek, godzina osiemnasta zero zero, kanał Synaj T V. Odwiedzajcie nas też na Facebooku, jeśli robicie to na Facebooku, to na YouTubie i odwiedzajcie nas też na Instagramie i TikToku. Nie wiem, czy ostatnio, no, całkiem niedawno założyliśmy tego TikToka. Zacznijcie obserwować, zachęcam Was. Bardzo fajne, ciekawe materiały, ciekawe, pouczające, dużo można się dowiedzieć i pewne backstage'owe rzeczy, zobaczycie, jak działamy, ale też dowiedzieć się czegoś fajnego, czegoś przydatnego. Także zapraszam tam. Czasami pojawiam się tam na jakimś TikToku. Także do zobaczenia i w tej rzeczywistości. Do zobaczenia. Cześć. Hej!
If you need me, I'll be living in this box.
All these guys keep cash close by, but we still haven't found Shaw's safety net. twenty million and change.
So you're saying you want to rob Arthur Shaw inside a building?